Cześć, dziś kolejny odcinek z rosyjskimi słowami. Mówiliśmy już o czasie, zbiorowości, a także o rozrywce. Link do całej playlisty wyświetla się teraz w rogu. Koniecznie sprawdźcie, jeśli nie widzieliście. Dziś powiemy sobie o przyjaźni, znajomościach, słowach mniej lub bardziej związanych z tym tematem. Tak jak ostatnio przedstawię słowa podzielone na różne części mowy, a na końcu zrobimy sobie ćwiczenia o różnych poziomach trudności. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste. Zapraszam. Zaczniemy dziś od rzeczowników, a konkretnie od słowa znakomy. Co prawda gramatycznie jest to przymiotnik, a nie rzeczownik, natomiast my rozumiemy znakomy jako znajomy i tak samo jak w języku polskim tego przymiotnika używamy w znaczeniu całej jednej osoby, więc tutaj tak z taką gwiazdką potraktujemy go jako rzeczownik. Ale co ciekawe i zapewne o tym wiecie, mamy w rosyjskim jeszcze słowo drug i tak naprawdę je również możemy przetłumaczyć na znajomy lub kolega. A teraz co nieco o tym, jak się w tym nie pogubić. Drug to oczywiście ktoś bliższy. W języku polskim określimy raczej kolegę, zakładając, że w naszym języku, w języku polskim słowo kolega nie ma takiego znaczenia jak w innych językach, czyli konkretnie związany z pracą. Drug to po prostu ktoś bliższy niż znakomy. No i dopiszmy jeszcze formę żeńską, czyli padruga, koleżanka, znajoma. No i teraz moglibyście zapytać, co z pierwszym słowem, jak powiedzieć znajoma. Tak się składa, że tak jak już wiecie, to słowo gramatycznie jest przymiotnikiem. Co za tym idzie, jeśli chcielibyście zmienić jego rodzaj, wystarczy, że zmienicie końcówkę tak, jak robiliśmy to w przymiotniku. A więc w formie żeńskiej powiedzielibyśmy znakomaja. Dodajmy jeszcze do tego zestawu kogoś najbardziej bliskiego, czyli przyjaciel. Musicie jednak wiedzieć, że zdecydowanie rzadziej używamy tego słowa niż w języku polskim i w rosyjskim najczęstszym słowem z tego zestawu będzie jednak drug. A teraz całkiem odwrotnie dodajmy jeszcze słowo wrak, czyli wróg. I jeszcze w formie małego bonusu powiedzmy o tym, jak tworzyć liczbę mnogą od tych trzech słów. Drug, padruga, wrak. W przypadku tych dwóch ostatnich jest to bardzo proste. Po prostu damy na końcu i. Padrugi, wragi. Jak widzicie, znacznie prościej niż w języku polskim. Natomiast w wypadku pierwszego słowa, czyli kolega, znajomy, gdybyśmy chcieli powiedzieć koledzy, znajomi, powiemy druzja. To jest całkiem inna forma. Z tym wiele osób ma problem, a konkretnie z odmianą tego słowa. My dzisiaj nie będziemy mówić o kwestiach gramatycznych, natomiast odmianę tę znajdziecie w przypiętym komentarzu wraz z ćwiczeniami. Jeśli jesteście chętni, możecie tam się z nią zapoznać. Jeszcze parę różnych rzeczowników związanych z tematem. Słowo drużba. W pewnym sensie false friend, bo w języku polskim mamy coś takiego, tutaj oznacza to koleżeństwo, ale też ogólnie przyjaźń. A skoro znajomość, przyjaźń, powiedzmy o tym, co w przyjaźni przynajmniej powinno mieć miejsce. Na przykład słowo pomaś. Zwróćcie uwagę na sposób, w jaki to czytam. Jest to całkiem specyficzne słowo, takie typowo rosyjskie być może w wymowie. Oznacza oczywiście pomoc. Dodajmy słowo zabota. Oznacza to opiekę, troskę.
Skoro przyjaźń, przyda nam się jeszcze słowo adalżenie, które przetłumaczymy na przysługę. Możecie zapamiętać to tak, że nakładamy na kogoś, komu tę przysługę świadczymy, pewnego rodzaju dług. No i skoro przyjaźń jest wesoło, powiedzmy o słowie szutka, czyli żart. Rzeczowniki to oczywiście osoby i rzeczy, a teraz przejdźmy do czasowników, czyli jakiejś czynności. Czasownik odpowiada na pytanie, co robi. Zanim zacznie się jakakolwiek przyjaźń, musimy się najpierw poznać. I to słowo jest dla nas tutaj niezbędne. Brzmi ono paznakomicja. Jak to zapamiętać? Dosłownie znaczy to tak jakby poznajomić się. Więc jest to nieco dłuższe słowo, ale całkiem logicznie zbudowane. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, wytłumaczę, że te rzymskie liczby po czasowniku oznaczają ten typ. Oficjalnie koniugację my sobie nazywaliśmy typem. Skoro już się poznaliśmy, no to możemy się przyjaźnić. I to słowo w języku rosyjskim brzmi drużyć. A więc oczywiście jest związane ze słowem drużba i oczywiście ze słowem drug. Ale uwaga, zobaczcie, że nie ma tam sia, czyli tego się. Po prostu drużyć już samo w sobie znaczy przyjaźnić się. A więc gdybym chciał powiedzieć przyjaźnię się z Iwanem, powiem po prostu ja drużu z Iwanem. Skoro się przyjaźnimy, możemy się spotykać. I to słowo brzmi wstryciać sia. Pamiętajcie, te słowa z zaimkiem zwrotnym się, sia, zawsze są z nim sklejone. Nie tak jak w języku polskim, że to słowo się jest oddzielne, może występować przed, po, w rosyjskim zawsze jest sklejone. Jak myślicie, co oznacza słowo pomagać? Oczywiście pomagać. I dodajmy do tego jeszcze dosyć podobne wyruciać, a więc wyręczać. Teraz mały false friend. Słowo uważać. Oznacza to szanować. Jeśli z kimś się przyjaźnimy, możemy go ucieszać. Oznacza to podobnie jak w języku polskim pocieszać. Zmienia się tylko przedrostek. Dodajmy nieco długie słowo raścitywać. Oznacza to liczyć, natomiast nie liczyć na przykład pieniądze, a liczyć na kogoś. Tak samo jak w języku polskim mówimy liczę na ciebie, tak i w rosyjskim powiedzielibyśmy ja raścitywaju na ciebie. No i na koniec bardzo powszechny czasownik, czyli razgawariwać. Jak myślicie, co to oznacza? Oczywiście rozmawiać. Bardzo podobne do słowa gawarić, czyli mówić. A zanim przejdziemy do ćwiczeń, jeszcze parę przymiotników, czyli słów odpowiadających na pytanie jaki, jaka, jakie. A więc w tym temacie będą to cechy osobowości. Nie jest to temat zbyt lubiany, spokojnie, dzisiaj mam ich tylko 5. Natomiast raczej ważnych, więc dobrze jakbyście je poznali. Spróbujcie odgadnąć, co znaczy drużeski. Skoro znamy już słowo drug, drużba, drużyć, no to to musi znaczyć przyjacielski. A teraz kolejny false friend. Mamy słowo prawdziwy. Domyślacie się, że skoro jest to cecha charakteru, nie będzie znaczyło to prawdziwy, a prawdomówny.
Skoro mówimy o cechach, jakie powinien posiadać nasz przyjaciel, dodajmy do tego ciesny. Skojarzcie to ze słowem cześć, tak jak w języku polskim cześć. Oczywiście nie ta cześć, którą się witamy, a ta, która jest głęboko w nas, a więc jest to ktoś uczciwy, ktoś, kto tę cześć posiada. Spróbujcie odgadnąć, co oznacza słowo bezkaristny. Oczywiście bardzo podobnie jak w języku polskim oznacza to bezinteresowny. A na końcu słowo, które sami spróbujcie przeczytać w ramach ćwiczenia czytania. Zatrzymajcie filmik i przeczytajcie to. Znaczy to wyrozumiały i przeczytamy to snischoditelny. Możecie się popisać znajomością tego słowa w towarzystwie. Jeśli film wam się podoba, zostawcie jakiś komentarz albo pozytywną ocenę. I zachęcam do tego, żebyście zostali na ćwiczeniu. Możecie wykonywać go pisemnie lub słownie. Będę czytał zdania w języku polskim, a wy zatrzymajcie filmik i spróbujcie przetłumaczyć je na język rosyjski. Będą wykorzystywały głównie słówka z dzisiaj, ale też może się zdarzyć, że z poprzednich odcinków. Zacznijmy od słów łatwych. Spróbujcie powiedzieć: to mój znajomy. Albo jednocześnie, albo po zrobieniu wszystkich słów zerknijcie w przypięty komentarz, tam znajdują się odpowiedzi. W różnych wariantach zresztą, bo czasami jedno zdanie można przetłumaczyć na parę sposobów. 2. Czy to żart? 3. Czy to jest jego wróg? 4. Wasza koleżanka tu jest. 5. Gdzie jest jej kolega? Myślę, że z tymi zdaniami poradziliście sobie bez problemu. Zachęcam do spróbowania się ze średnimi. Jeśli jesteście na bieżąco z serią Rosyjski od zera, do której zapraszam, na pewno poradzicie sobie z tym bez problemu. 1. Pomagam mu. 2. Przyjaźnisz się z nim? 3. Spotykamy się codziennie. Tutaj pomogę jeszcze ze słowem codziennie. Jest to po prostu każdy dzień. 4. Czy szanujesz wrogów? 5. Pocieszam kolegę. To jeszcze nie koniec. 6. Liczę na ciebie. 7. Rozmawiają z koleżankami. 8. To bardzo uczciwa koleżanka. 9. On nie jest zbyt wyrozumiały. 10. Szanuję ją. Jeśli wam się udało, gratuluję. Jeśli nie, nie przejmujcie się. Na spokojnie powtórzcie sobie jeszcze te zagadnienia. Jeśli macie z czymś problem, piszcie w komentarzu. Chętnie pomogę wam ja lub inni oglądający, a szczególnie chętnych zapraszam dalej, bowiem przed nami 10 trudnych zdań do przetłumaczenia. Jeśli wam się nie uda, nie przejmujcie się, zdania te zdecydowanie wykraczają poza obecny stan naszej serii Rosyjski od zera na dzień opublikowania tego odcinka. 1. Trzeba szanować wszystkich. 2. Pomóż mu.
3. On jest prawdomówny. 4. Pomóżcie im. 5. Zaprzyjaźnijmy się. 6. Szanuj bezinteresownych. 7. Jesteś uczciwy? 8. Moje koleżanki potrzebują pomocy. 9. Muszę się z tobą spotkać. 10. Wyręcz ją proszę. Może wy macie w głowie słowa, których zabrakło w tym odcinku. Napiszcie je śmiało w komentarzach. Bardzo doceniam wszelkie sugestie i wasze komentarze. Żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Paka, do встречи.